No i witam wszystkich. Jestem już na miejscu. Tereny górzyste. Dzisiaj tak to wygląda. Nie mogę się doczekać, bo dawno mnie nie było. Aż odpalę rotusika swojego. No i zacznę tutaj wyciągać fanty, jak to mówią. <laughs> No ale zobaczymy, co tu dzisiaj będzie wychodzić. Także widzimy się przy pierwszym. No i mam pierwszą monetkę. Jest to jeden fenik. Stan jak widać. No ale fajnie. Wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Tam kolega kopie. Schował się za choinki. Ma jakiś sygnał. No my lecimy dalej. No i miałem nie nagrywać. No ale zobaczcie, ile tego jest. Polskie monetki. Ale najlepsze jest to, że jeszcze jest sygnał. Także wykopię wszystko i się włączę. No i tak to wygląda. Wydaje mi się, że wszystko już wyciągłem. No i bardzo cieszy, jest depozycik. Tutaj jeszcze była dziesiątka. I bardzo fajnie, lecimy dalej. Kolegę zawołałem. Tutaj żeśmy mało chodzili, no bo widać, że chaszcze. No teraz już ich nie ma, ale wcześniej to było trawsko takie, że nie szło jak chodzić. Także mówię, idziemy tutaj. Kolega już coś tam wyciąga. No ja lecę dalej. To tutaj wyciągłem ten depozycik. No i lecę w tamtą stronę. Zobaczymy. No i w takich zaroślach, w śmieciach, sygnał na sygnale, ale coś przebijało. No i jest monetka. Dziesiąteczka Adolfowa. No i bardzo ładnie. W bardzo ładnym stanie.
Cieszy, lecimy dalej. No myślałem, że już nic nie będzie, ale machłem wykrywaczem. Patrzcie, fajny sygnał. Ruszyłem ziemię i zobaczcie. Jeszcze jedna. Też podejrzewam, że będzie dyszka. No ale zobaczymy. Nie, piątka czy dyszka? Przetrzymy delikatnie. No, to samo. Dziesiąteczka. Ta trochę w gorszym stanie, no ale jest. Dobra, lecę dalej. Kolega tam walczy. No a ja tutaj. Jak widzicie. Myślałem, że to już koniec. A tu jeszcze coś wyleciało. Nie wiem, czy widzicie? O. No jest. Zobaczymy, co to będzie. No to samo. Trzy sztuki z jednego dołka. No i bardzo ładnie. Tam depozycik PRL. Tutaj trzy sztuki, trzy dziesiątki z jednego miejsca. No i bardzo ładnie. Lecę dalej. Jeszcze może coś tu będzie. Zobaczymy. O, ale pięknie. No. Ale my tu mamy jakiś fancik. Z tego oto dołeczka. Pokaż, co mi to wyszło. Kolega przeczyścił. No i jakaś przypinka. No i fajnie. Lecimy dalej. No i góra potężna, jak widzicie. Schodzę z tej góry. Nic, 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 nic. Długo nic. A tu teraz na wierzchu. O proszę. Krzyżyczek. I to caluśki. Pięknie.
Jedna strona, a tutaj druga. No i cieszy. Dobra, lecę dalej. No już jestem na dole, a byłem tam na górze. Nie powiem, zmęczony jestem, no ale przyszedłem tutaj koło ruin. No i coś się świeci. Złoto Weimaru. Piąteczka. No i gra. Lecimy dalej. Jeszcze z godzinka i będziemy kończyć. Kolega dziś zniknął. Jeszcze nie zszedł z góry, ale zaraz będę do niego dzwonił, żeby już pomału tutaj się zbliżał. Będziemy kończyć. No i tym razem mamy dwa feningi. Ale już pomału będziemy kończyć. Podejrzewam chyba, że to ostatni sygnał. No może coś jeszcze wyskoczy, no to nagram. No a jak nie, to widzimy się już na podsumowaniu. No i jeszcze na koniec guziczek padł. No fajnie. No i już ostatni fancik. Jest tu pięknie w bryłce. Jest to guziczek arsenowy. O, pięknie. Jeszcze cały? Nie. Cały. O, ale fajnie. No i cieszy. Będzie już chyba ostatni dołek, także widzimy się na podsumowaniu.
No ja już jestem w domciu. Przeczyściłem znajdki. Teraz małe podsumowanie. Tutaj ten depozycik z PRL. Żeście widzieli, trochę tego jest. No tu jakieś śmieci. No i tutaj z tych lepszych fantów. Tak to się prezentuje. Guziczki. No i fant dnia, uważam ten krzyżyk. Bardzo piękny, cały. No i tutaj ta przypineczka mnie ciekawi. Czy to w ogóle przypineczka była, czy od czego to było? Nie wiem. No i tak to wygląda. Jak się podobało, zostawić pierdołki. Do następnego razu.